Duch pustego domu, Noc grozy. Czy słyszałeś kiedyś lodowate krzyki, które rozdzierały noc w pustym domu? Głodny duch z oczami czerwonymi jak ogień poluje na ciebie w najgęstszej ciemności. W tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w tym opuszczonym domu brutalnie zamordowano kobietę, poderżnięto jej gardło toporem, a krew wciąż plamiła niewidzialne ściany. Jej duch z połamanymi i krwawymi paznokciami porysował drzwi do kości, a o północy groteskowe cienie o zdeformowanych twarzach wyłaniają się z kątów, szepcząc jej imię tonem, który wychładza duszę. Każdy, kto odważy się wejść, czuje zimno, które pali jego skórę, słyszy ciężkie kroki po nieistniejących schodach, a doniesienia mówią o ciałach znalezionych ze śladami ugryzień, jakby coś powoli je pożerało. Legenda głosi, że jej matka, doprowadzona do szaleństwa, przekleła to miejsce, a jej przenikliwy krzyk poprzedza każde zniknięcie. Och, horrorze, nigdy nie śpij. Skomentuj, czy odważyłbyś się stawić czoła temu przeklętemu domowi i zasubskrybuj, aby otrzymywać więcej koszmarów.